Teraz jedziemy.
Tak, ogólnie słyszałem od Pezego, że jest dwa razy punktów za kasację, więc <laughs> możecie się rozwalić.
Okej, trzeba kasować.
Hell no.
Ja mam chytry plan.
Jaki?
<laughs> Zobaczysz.
Chytre.
Miałeś powiedzieć kurwa sprytny. O!
Aha.
No ty dziwko!
Taki plan. Taki kurwa plan miałem.
Brawo! Podoba mi się ten plan.
Zapomniałem, <laughs> że tu się kurwa daje deskę zapomniałem.
Kurwa! Ojejku, ojej,
Pojeździłem.
Delay, co ty robisz?
ojeju, ojej. Jedź, że tym maklaszlaufem.
A, easy.
Kurwa pojeździłem.
Kurwa.
Delay, coś to...
To miała być kasacja. Jest kasacja.
Babosz, babosz.
Opa.
<laughs> Opa, i poleciał. I pojechał. Dobra, dobra.
Zdaje jakiś karambol. Kurwa.
Malbor. Papierosy Marlboro mnie przyjdzie.
A, kurwa!
<laughs> Nie ma ku...
No fuck it.
Ale poleciał.
<laughs> Ale kurwa, flyby.
To... Ty, a nie, to delay. Nie, to nie ty, kurwa. Myślałem, że jakoś skasowałem. Czy to byłeś ty delay?
Ja właśnie wyspinowałem kurna czaszki, nie bez w ogóle tego, bez kontaktu.
Ale sam. Jep.
A.
Też delay, czy to... Co się stało?
Nie mam pojęcia.
Miał deala, haha. Babosz, babosz.
McLarenosz.
Ja pierdolę, to już nie skręca.
Fuck it.
Kurwa, no co za jebany do...
O to mi chodziło. O to mi chodziło.
Kurwa, bita! Kidoru!
No patrz na drogę, no kurwa mać.
Patrz na drogę, kurwa, nie wiem. No.
Ja rozumiem, że Tesla podpowiada, że jest szkoda na drodze, ale <laughs> bez przesady.
To jest. Ale to znosi diabelstwo. Ja pierdolę. A, fuck. Jeszcze się trafię.
I ja...
Ja pierdolę.
O, jednak sam Clark utknął.
Kurwa! Warning już się pokazał. Fajnie. Jara mnie to. Oj. Fucking hell. Co jest z tym samochodem?
Gdzie jest Jack Greeny?
Ja. <laughs>
Kurwa, Jack Greeny na trzecim?
Chuju bity.
Niesamowite.
<laughs>
Co wyścig wyżej.
To tak nie chce śmigać.
Kurwa, ja ciągle koła tracę.
Wszystko przez Kinora, nie? Wszystko przez Kinora.
Nie no, co wyścig, ten bot jest wyżej.
Kinola.
On będzie miał pierwsze miejsce w pewnym momencie. <laughs>
Najlepsze jest to, że to potem są ostatnie, nie? Za mocno w prawo to znosi na prawo, za mocno w lewo to znosi w lewo. Nie wiem, ten samochód niech się zdecyduje, kurwa. W którą stronę chce, żeby go znosiło. Kurwa. Tak. <laughs> Najgorsza chyba trasa, kurwa, ze wszystkich tutaj. Jakie były póki co naprawdę, kurwa.
Zobacz Okutamę. <laughs> Zobacz Okutamę.
No Okutama nie, to już jest moja opinia, ale Okutama nie jest taka przewalona. Jak to.
No zależy.
Nie.
Babuś, babuś. Hopa.
Ja się najbardziej dziwię, jak ten gościu, kurwa, który takiego spina w powietrzu wykurwił, nie zdechł, nie? W takim locie.
I to jeszcze przeze mnie.
<laughs>
Ja pierdolę.
A ktoś, kto w niego trzasnął, to chyba z ten kopnął.
Ja.
No właśnie.
<laughs> Dobra.
No właśnie.
Z przodu McLaren pięknie wygląda, ale tył to jest...
Nie no, ta dupka jest śliczna.
Tak jakby jakaś laska nałożyła kilo makijażu. Tapety, przepraszam bardzo. Delay, ale to nie... Dobrze, bardzo dobrze. Bijcie się tam.
Kurwa, tak. Napierdalać się.
No to... O, ducham.
Nie, ale nie we mnie.
Elegancko.
Chuja bi.
O kurwa!
Sunset.
No co wy robicie?
Ja pierdolę.
I mam już...
Zostaw tego bota w spokoju, człowieku.
No już mam pomarańczowy warning.
<laughs> Za boty nie ma punktu.
Uwaga, mamy Jurosz. Co ten bot robi na Jurosz?
Jak to? Jedzie!
Właśnie, że nie umie jechać na Jurosz.
Teraz pytanie, kto skacze?
<laughs>
Kto skacze?
Ja byłem kasacji.
Koniec skacze ten z policji.
Jani. Oj. Sam Clark jest drugi, no nie ma opcji absolutnie.
Tam strach mnie goni.
Co?
O kurwa.
<laughs>
Goni mnie.
<laughs> Sam Clark cię dojedzie, chłopie.
Jak poleciał?
Dojeżdża mnie już.
Jak poleciał?
Ekipa sama Clarka.
Nie trafiłem.
Pierdolę.
No to jest fajne.
Spina do Clarka.
Kurwa, sam Clark mi zajeżdża drogę, nie?
A busz, papusz. Opa.
Kurwa. Opa.
Opa!
Opa!
<laughs> Opa!
<laughs> Współpraca.
<laughs> Sam Clark mnie zdemował.
<laughs> Opa.
<laughs>
<laughs>
Co z operatorem?
No kurwa, korka.
O, logo DHL-u.
Wyjeb tego bota tam senseta.
DPD dostarczamy paczki dupą.
Tak. Dzień dobry, czy pan chce się wysłać do paczkomatu?
Si.
<laughs> No to proszę załadować swoje fekalia.
Nigdzie to nie jest zakazane.
Defekacja do paczkomatu.
Kurier podjebał ci przesyłkę.
<laughs>
Ale wylew na tym zakręcie był.
A może ten kurier był czarny?
Jezus, sorry.
Nie mam koła, kurwa.
Kurwa.
Przepraszam.
Jak tego nie wyspinowałem, to ja nie wiem.
No kurwa.
Oż to chuja nędzy na dwa koła mi stanął.
To nie motocykl.
Co za diabeł. No ale motocykl to chyba na jedno staje. Jak staje.
Florujemy, pamiętamy, na Jurosz florujemy.
Właśnie panowie, weźcie.
Nie.
To nie floruje ten za Tuskiem.
No.
Jak to możliwe?
To jest Sunset nie jest pierwszy?
I fuck.
Ale jaja.
Kasia Laski jest pierwszy.
Kurwa, Clark mnie rozwalił.
No właśnie widzę, kurna, się zdziwiłem, bo kurwa hamuj.
Clark mnie rozjebał.
Diable!
Aha, już nie mam nikogo ze sobą. Zajebiście.
Diable.
Ale mi znosi moją znosi mi pomarańczową strzałę już.
Kurwa, no to jest. <laughs> Boty mnie rozjebały. O kurwa. A cóż, to kasacja?
No chyba się po prostu rozjebał. No jak on sam z przodu jechał.
A ktoś tu jechał czarnym McLarenem.
No ja.
Wyjebał. Nie wiem co jest.
Kulturi.
Zrobiłem klipa. Analizuję później.
Na pewno skręcę w lewo, jak on chce w prawo.
Dobra, rozpierdalam się. <clears throat> Nie ma sensu.
Jebany kurwa węch.
Jak to powiedział Dawid Jasper, zakręt w lewo albo prosto. Skręca w prawo. <laughs>
<laughs>
Tak piąty jestem. Zajebiście.
Kinoru, zostaw moją dupę.
Idę analizować.
Nie.
Już w poprzednim wyścigu to się dobrze nie skończyło, zostaw moją dupę.
Brum brum.
Analizować klipa.
Ja.
Ujęcie.
Kurwa bita!
Taśmy.
Ej, liczyłem.
No kurwa, dobra.
Kurwa, sam Clark the GOAT! Sam Clark nas objechał.
A pierdolę, to za zjebana.
O!
Sam Clark, ty chuju bity, nie! Tylko to mnie będzie trzymać na tym kacie, ej. Halo, halo, ej, <laughs> kurwa.
Dobra, kasacja. Kasia Laski. Ode mnie się odbiła. Jebała się w bandę.
Sam Klak jest taką bitą kurwą.
Pozdro, mamy kasację.
Nie miałem silnika już, żeby jechać. To jest...
Mi na jedynce utknął.
No mi też.
Po tym kacie.
Ej, to może jest jakiś bug z tym, że jak masz kata, to ci utyka na jedynce. Uuu, to niedobrze. Nie robimy. <laughs>
Nie, ja kurna, tak w sumie to tak kurna z dobre 10 sekund na tym kacie zyskałem. To w sumie chyba trochę no wali to.
Mogłeś nie hamować tam, no.
Kubica by nie hamował.
<laughs> Ja nie hamowałem.
Zbrake-checkowałeś mnie.
Zbrejczykowałeś kurwa, bo jakbym nie zahamował, to mnie kurna to bym Bona wywalił.
Babuch!
A wiesz czym są mikroskręty?
<laughs> Mikroskręty. A wiesz...
Co to jest mikroskręt?
Mikrocypek.
Że zakręcasz, ale prawie kierownicą nie ruszasz.
Mikrocipek. A ja nie mam kierownicy.
A wiesz co to jest...
Też nie mam, ale może...
Ja chłopie ten. Ja mam taką tą.
Klawiaturka.
Właśnie, a wiesz co...
Nie, ja kurwa stopami kieruję.
A.
A wiesz co to jest...
Ja się odpycham nogami, żeby skręcać.
Jabadabadu, tak? <laughs>
Ja badabadu.
A wiesz co to jest kat na prostej?
Nie.
No to dobrze.
Kurwa. Nie, ta Kasia jest taka dojeba, nie.
Ale poleciał! Jack Green poleciał!
Kaśka jest kurwa.
Ja pierdolę.
Nurkuje.
Ja to... No i kurwa.
Jest, zanurkował.
Tam całe
Ja walę Kinoru! Nie, Jack Green mnie kurwa zdemował, nie?
Ja tylko widziałem, jak Jack Green ten...
Trzy okrążenia w tym mam jechać? Ja dobra.
Ja walę.
Będę jak Senna, jak się bieg zablokował szósty.
Ej, jak skasuję głównego hosta lobby, to mnie wyrzuci?
Aha. Nie.
Nie.
<laughs> No to dobrze. To mogę go kasować.
Zjechał, kurwa. Sąsiad, który jesteś?
No kurwa.
O kurwa! Uff! Jak blisko byłem. No.
Puta madre. Jest trzeci wyścig z rzędu, kurwa, znowu.
Ale tak to ale nie, ja... Dzisiaj nie, kurwa, trzeba iść spać, nie obejrzę meczu. Wielkiego Arsenalu kontra Real Madryt. Szkoda, że ten Mbappik nie może strzelać.
Mam Beppe.
Mbappik.
Mekambę.
Mam Beppe. Puszyty smak natury. Dobra.
Państwo na tyle.
Proszę państwa, kurwa mać. <laughs> O, jakiś trup leży. Flint and Steel.
<laughs>
<laughs> O, wyrzuć.
Michelin Star.
Drugie okrążenie, więc no niestety już restartu nie będzie. Ktoś wyszedł, nie wiem kto.
No wiesz. Find
Nie wiem.
Nie wiem, jak to powiedział ten Jack Black? Kasacja, czy jakoś tak? Właśnie tak, tak.
Krzesiwo.
<laughs>
Prawie jak
Na plec. <laughs> Czekaj, jak to było?
konserwy, w tym świecie sperma wygląda jak woda. Wytry.
<laughs>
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 Ja jestem Sławek.
Nie słaby. Nie, ale nerwy w konserwy to jest kurna top 10 najmocniejszych rymów.
Kurzy na plec. <laughs> Dobra, ej kurwa, jedź mi tym McLarenem w mordę jeża. Mario Bros mnie goni.
<laughs> Mario.
Ja przeczytałem Marlboro Boss jako Mario Bros.
<laughs> Mario Bob.
Można jechać bez żadnej opony?
No.
Tak.
No tak, tylko że będziesz...
To sąsiad, nie nudzisz się tam z przodu? Trochę? Chciałbyś zwolnić?
Właśnie, Sunshine.
Dupa mi odpadła.
Wow, <laughs> to jest to nasz. Dobra, mi już odpierdala.
Zabrali mi dupę. Bez dupy to będzie jakoś gorzej skręcać? Nie.
No bez dupy nie będziesz srał.
A.
Proste.
No to przecież kurna, to dupą się nie stara.
Będę piąty. Czyli to co?
A sam Clark będzie czwarty, jak się z tym czujesz?
A, bez komentarza.
Restart robimy?
Nie.
Nie no.
Nie.
Bez, ale i dobrze, bardzo dobrze.
Nie, ponieważ drugie okrążenie.
Sam Clark jest na tyle mocnym zawodnikiem, że nawet nie ma wordinga.
Ma la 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 la, jest piąty.
Nie no, bo kwadraty wywaliło, nie?
A, fuck!
<laughs>
Wiem.
I wanna sunshine.
Ale...
Znaczy restart to jako tako będzie, ale no wiadomo jaki, że...
A, tylko... Proszę.
Który to już P1 jest twoje? Jest to na szyję.
Dobra, co mamy w kalendarzu? W kalendarzu mamy tak.
Nie są.
Red Bull Ring i Okutame. Okej.
Ja pierdolę. <laughs> A ile tego Red Bull Ringa okrąży?
3.
Mało.
Opa.
Więcej.
Na pierwszym zakręcie fajnie będzie.
Pierwszy zakręt nie istnieje, nie możecie skrzywdzić.
Ja bym powiedział na tych... Najgorzej będzie na tych serpentynach, według mnie.
Przemyślałem. Jak serpent,
Trzeci z...
Pewnie tak.
Wszystkie trzy skończyły już. Tylko my zostaliśmy.
Kto dał mu organizować?
Nie, to nie jest ten Red Bull Ring.
Bitch. Jak to?
To jest ten.
To jest ten.
To jest ten.
Tak, wiem, ale do tyłu.
To jest ten. Znowu mnie... Nie wiem, zostałem spawna jeszcze bardziej z tyłu niż powinienem zostać z tyłu.
No.
Fake info, fake info.
No to bieg wsteczny, bieg wsteczny.
Real or fucking info. Fuck it.
O, polecił!
Fucking hell!
<laughs> Kurwa.
O, lot, kur... Ja walę.
102 metry.
No ten samochód już nie będzie jechał. Ty, nie znosi mnie nawet, o co chodzi? Co jest do diabła?
Ja
A, zawiecha mi poszła, nawet nie wiem ja.
A nie, no guma poszła. Ja pierdolę, no. No tak, super. <laughs> O Jezu, sorry. <laughs>
O nie mam opony. Tak.
No ja to, nie wiem, chłopie, bez opony tym się nie da, kurwa, jechać.
Jedź pan, jedź pan. <laughs>
Kto mnie skasował?
O. Malbor chyba.
No nie.
Nice, nice.
No, nice, nice baby.
Vanilla Ice Ice.
O ty kurwa.
Ja opony muszę robić.
Ale piłuję bez opony, kurwa.
Robię co mogę.
Cześć, Kinoro.
Hell no.
To już dawno temu było. Mam jakieś opóźnienie.
No ale lipa jak chuj w tym wyścigu. Nie wiem, kurna, na pierwszym zakręcie wyfrunąłem na 2 metry w kosmos. Będą gdzieś, kurna, klipy z tego?
Junior.
No mam nagrywane.
A dobra. A to na jakiegoś YouTube'ka wrzucisz, czy to będziesz można?
Na YouTube'a.
Dobra, dobra. Dobra.
O, duża kasacja? Elegancko. <laughs>
Ja sobie sama Clarka pospektatuję, to jest prawdziwy Sigma.
Kurwa. Dobra, idę się rozjebać. Kasacja jest.
Czwarta runda, nie? Teraz.
Tak, tak, tak.
Tak.
Banerem.
To jest pierwszy. Zresztą kurna gość ma naprawdę potencjał pod te P1 razy 5. Nie? Chociaż nie, już nie, już spinowy.
Co jeszcze jedziemy?
Same.
Okutama.
<laughs>
O chujama!
O.
Ups.
A bo.
<laughs>
Uff. Czy dojedzie?
A ile ma jeszcze?
30 sekund.
Nie. Ja to na luzie. Się zdaje. Jak nie wykurwi tutaj gonga. O, właśnie. O matko. <laughs> No to.
Mario Bros.
To nie jest downhill.
No to ładnie.
Jebany bot. Pojechany sobie.
No ja się ostatnio w niego to jest pojebane.
Pierdalaj tym botem.
Kompletnie.
Co jest, kurwa?
Na chuj. No.
Wow.
Ten bot to tak...
Miałeś farta.
No. Ten bot taki agresywny się zrobił.
No masz.
Oho.
Ja siedzi na dupie.
Nie?
W gridzie 2019 ten zakręt jest denerwujący.
Tam przy tym moście?
O kurwa! Nie w tą stronę.
Fuck. Idę ci wpierdolić, kurwa, nie tą stronę. <laughs> Kolejny. Ej, stary, ale nie tą stronę. Ja latam.
Dobra, przynajmniej tutaj jeszcze to pojedę trochę.
Jedziemy, jedziemy.
Oho.
Kurwa, prawie. <laughs>
Mało tych kasacji.
Ja zrobiłem najwięcej. <laughs> Jestem dumny z siebie.
Ja się spodziewałem, że w ogóle, że ludzie będą się tutaj sami rozpieprzać na tymi McLarenami. Tak.
A mocno te McLaren, nie takie te. Nie takie słabe.
Co ty, Junior, robisz?
Indy było gorsze.
Jadę.
No tam
Nie.
Co, nie widać?
od cięcia się zajęło.
Nie no, widać.
Co? Czekaj, co?
Tak się... Tak się to...
<laughs> To jest bolid. Ej, ma przednie skrzydło.
<laughs>
Bez kitu.
To jest bolid.
On ma kurna asymetryczne trochę te opony.
To jest ten nieoficjalny bolid McLarena sezon 2015.
GP2 Engine!
Jakiego ty opon nie masz, bo tu mi się coś pobagowało chyba na tym sklepie. Oj.
O, wypadłem poza.
<laughs>
Jej. 2 punkty. Jej.
Nie ma szans, że mi kurwa warning podskoczy po tym, że ja się tu zdarzyłem.
O kurwa. Dobra, to tyle jednak. Niestety.
Tyle?
Tyle.
Ogień.
Szybciej już doczytało.
No zadankę, panowie, do widzenia. Żegnam.
Dobra.
Dobra. No, piąty. Jeszcze kasacje dwie. O, nie było tych punktów.
Ja ciebie. Idźcie, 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 idźcie.
Fajnie.